I konie wystartowały. Po starcie na prowadzeniu Sibli Dalsi, blisko Saver d'Anjou, jest tutaj też Sir Dupuy i Serenade di Bet. Na pozycji piątej Super Moran V, potem Samba de Letang i stawkę zamyka Saga. Sibli Dalsi na prowadzeniu, Serenade di Bet pozycja druga, Saver d'Anjou tuż obok, jest tam też Sir Dupuy, Sibli Dalsi na prowadzeniu. Sibli Dalsi na czele stawki. Sir Dupuy pozycja druga, a za stawką została Saga. Sibli Dalsi na prowadzeniu, obok Sir Dupuy, pozycja trzecia Saver d'Anjou. Sibli Dalsi na prowadzeniu, konie na przeciwległej prostej. Sibli Dalsi. Sibli Dalsi na prowadzeniu, pozycja druga Sir Dupuy, jest tam blisko Saver d'Anjou. Na pozycji czwartej Super Moran V i obok Samba de Letang. Sibli Dalsi na prowadzeniu. Sibli Dalsi nadal na czele stawki. Sibli Dalsi. Sir Dupuy pozycja druga. Saver d'Anjou na miejscu trzecim. Saga została daleko za stawką. Super Moran V pozycja czwarta. Sibli Dalsi cały czas na prowadzeniu. Około 1000 metrów do celownika. Sibli Dalsi cały czas przewodzi stawce. Na pozycji drugiej Saver d'Anjou. Konie blisko siebie, jest tam też Samba de Letang. Konie w połowie zakrętu. Sibli Dalsi cały czas na prowadzeniu. Saver d'Anjou na pozycji drugiej. Super Moran V jest tam blisko, Sir Dupuy. I konie wychodzą na prostą finiszową, 550 metrów do celownika. Są bardzo blisko siebie, będą walczyć o pierwszą pozycję. Saver d'Anjou tam przesuwa się do przodu. Sir Dupuy. Sir Dupuy, Saver d'Anjou.
Saver d'Anjou blisko. Saver d'Anjou, Sir Dupuis będą walczyć o pierwszą pozycję. Przesuwa się też Super Moran V. Sir Dupuis. Sir Dupuis na prowadzeniu jest Saver d'Anjou i Super Moran V tuż obok siebie, jeszcze tylko 100 metrów do celownika. Sir Dupuis, Super Moran V, Sir Dupuis, Super Moran V, Saver d'Anjou, Sibli Dalsi, Samba de Letang, Serenade di Bet i zamyka stawkę Saga.
Saver d'Anjou zagalopował.